Ksiądz Kamil Dąbrowski, Na palcach do nieba. Nim zaczniesz się wspinać na palcach do nieba, by zrywać obłoki i karmić się nimi, wyjdź na pustynię i zamilcz jak piasek. Strząchnij z rękawów, z oczu, serca resztki rozpaczy, okruchy trwogi, tony pewności. Zapomnij o sobie. Przypomnij, że jesteś. Nie szukaj zieleni, cienia ni śniegu. Wyczekuj zachodu, tak jak urodzin. Gdy przyjdzie w łagodnym powiewie na przekór nocy, wstań i idź, jak trzej królowie, szukać większego w żłobie.